Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Volkswagena Tourana. Pierwsza generacja V W Tourana była produkowana w latach dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące dziesiątego. Kompaktowy jednotonowiec, który standardowo ma pięć miejsc siedzących, a opcjonalnie można zamówić dwa. Jest oparty na platformie Golf V, z którym dzieli wiele części zawieszenia. Touran jest pierwszym samochodem Volkswagena wyposażonym w elektromechaniczny układ kierowniczy. Jest on w stanie regulować ciężar układu kierowniczego w zależności od prędkości jazdy, a ze względu na bezużyteczne zużycie energii na biegu jałowym, zwiększa również ogólną wydajność pojazdu. Podstawowy model W Touran otrzymał cztery z pięciu gwiazdek w teście EuroNCAP w dwa tysiące trzecim roku, a po wprowadzeniu inteligentnego systemu przypominania o zapięciu pasów bezpieczeństwa dla kierowcy i pasażera z przodu, model ten przeszedł ponowne testy i otrzymał ocenę pięciu gwiazdek. W dwa tysiące siódmym roku, po niewielkim liftingu Volkswagena Tourana, Volkswagen po raz pierwszy zainstalował technologię Park Assist w pojeździe V W, która półautomatycznie parkuje pojazd równolegle po tym, jak kierowca przełączy skrzynię biegów na wsteczny i wspomaga go tylko pedałami przyspieszenia. System zarządza kierownicą pojazdu. Ten system jest zainstalowany we wszystkich modelach V W Touran. W dwa tysiące szóstym roku zaprezentowano model Cross Touran, który w porównaniu do klasycznego W Tourana wyróżniał się siedemnastocalowymi felgami aluminiowymi, przeprojektowanym nadwoziem i podwyższoną o piętnaście milimetrów drabinką. Korzyści: bogate wyposażenie, system wspomagania parkowania, przestrzeń. Main, silnik T D I w niektórych modelach wytwarza mniejszą moc przy niższych obrotach. Ponowne uruchomienie silnika rozwiązuje problem. W silnikach pierwsze dziewięć i drugie zero T D I wyprodukowanych do początku dwa tysiące czwartego roku silnik pracuje nierówno przy niskich obrotach z powodu usterki elektroniki silnika. Wymagany nowy program. W niektórych modelach przednie opony zużywają się nierównomiernie, a tylne hałasują. W silnikach pierwsze sześć F S I wyprodukowanych do października dwa tysiące trzeciego roku zasilanie silnika jest przerywane. W silnikach F S I wyprodukowanych do dwa tysiące piątego roku kontrolka Check Engine może się włączyć bez powodu. Problemy z zamknięciem klapki wlewu paliwa w modelach do dwa tysiące piątego roku. Na desce rozdzielczej i pokrywie bagażnika pojawiają się drgania w modelach do dwa tysiące piątego roku, wibracje lusterka wstecznego. Korzyści: solidne wykonanie, dynamiczny i ekonomiczny silnik, bogate wyposażenie, przestronność, grzywa, niepokojący wygląd, cena. Mniejsze wersje silnikowe są za słabe. W niskich temperaturach dochodzi do pęknięć rurek spłukujących szkła spłukującego. Częsta jazda miejska wiąże się z zapalaniem się kontrolki filtra D P F. Konieczne jest dłuższe jeżdżenie samochodem po otwartej drodze z większą prędkością lub wymiana filtrów.
W modelach z systemem Start i Stop koło zamachowe zużywa się zbyt szybko z powodu częstego uruchamiania i zatrzymywania silnika. Nawet jeśli samochód jest na gwarancji, wymiana jest bardzo kosztowna. Problemy z poduszkami powietrznymi, które w niektórych przypadkach nie są aktywowane. Zwiększone zużycie opon. Drugie facelifting pierwszej generacji tego monowolumenu jest produkowany od dwa tysiące dziesiątego roku. Opiera się na platformie Golfa V I. Nadwozie quada jest odnowione, ma nowe światła i maskę pomalowaną na Golfa V I, a wszystko inne wygląda jak Touran pierwszej generacji. Nacisk Tourana nigdy nie był położony na wygląd, ale na jego właściwości jezdne i solidność. Jego głównymi zaletami są przestronne i przewiewne wnętrze oraz siedemsetlitrowy bagażnik. Plastikowe powierzchnie wewnątrz wydają się trochę zimne i nieatrakcyjne, ale są wykonane z wysokiej jakości materiałów, a wszystko jest bardzo precyzyjnie dopasowane. Bariera jest pełna, w suficie jest ich aż trzy, a jest ich łącznie trzydzieści dziewięć. Wspiera go również cicha praca, sztywne zawieszenie i wysoka niezawodność. Nierówności na drodze amortyzują się miękko, dzięki czemu jazda jest niezwykle komfortowa, ale siedzenia są nieco niewygodne, ponieważ są dość wysokie i w pochylonej pozycji, podczas gdy tylne trzy siedzenia są małe. Ten problem można rozwiązać, kupując droższy pakiet wyposażenia. Touran dysponuje bogactwem innowacyjnych rozwiązań technologicznych, z których niektóre są dostępne na naszym rynku, to Lane Assist i Dynamic Light Assist, czyli asystent zmiany pasa ruchu, który ostrzega kierowcę o wjeździe pojazdów w tak zwany martwy zakręt, podczas gdy asystent dynamicznej kontroli świateł umożliwia jazdę z włączonymi światłami drogowymi bez przeszkadzania innym kierowcom. Wśród oferowanych modeli benzynowych znajdują się pierwsze dwa T S I sto trzy kilometry, pierwsze cztery T S I sto trzydzieści osiem i sto sześćdziesiąt osiem kilometrów, pierwsze sześć, sto jeden kilometrów, pierwsze sześć F S I sto czternaście kilometrów oraz drugie zero F S I sto czterdzieści osiem kilometrów. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym wynosi od sześciu i czterech dziesiątych do sześciu i dziewięciu dziesiątych litra, stu kilometrów. W ofercie są modele z silnikiem diesla pierwsze sześć T D I moc osiemdziesiąt dziewięć i sto trzy kilometry, pierwsze dziewięć T D I moc osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto trzy kilometry, drugie zero T D I sto trzydzieści cztery i sto trzydzieści osiem kilometrów oraz drugie zero T D I D P F sto trzydzieści osiem i sto sześćdziesiąt osiem kilometrów. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym waha się od pięciu i jednej dziesiątej do pięciu i siedmiu dziesiątych litra, stu kilometrów.